Ósmy film z wycieczki do Holandii chciałbym zacząć od pokazania deszczowego Amsterdamu, a w dalszej części materiału krótko opowiem o historii najsłynniejszego jak w Holandii, tak i na świecie Muzeum Sztuki Rijksmuseum. Jak powstał, przez kogo został założony i co się znajduje na ogromnej powierzchni muzeum. Jest tak gigantyczne, że nie starczyło nam wyznaczonych trzech godzin, aby zwiedzić w całości Rijksmuseum. Polecam na zwiedzanie zarezerwować minimum cztery godziny, a jeśli lubicie czytać tabliczki przy dziełach sztuki, to nawet sześć godzin i więcej.
Nie, nie ma, tylko drzewka. Drzewa.
Dworzec Amsterdam Central projektowała ta sama osoba, co projektowała budynek Rijksmuseum. Dworzec został tak zaprojektowany, że większość turystów myli go z Rijksmuseum.
Aha, ohoho. No to nie zazdroszczę nam.
To jest to sala.
Jest duże, mega duże.
Rijksmuseum to jedno z największych i najpopularniejszych muzeum w Amsterdamie i jedno z najbardziej znanych muzeów sztuki na świecie. Mieści się w budynku, który jest prawdziwym zabytkiem. Kolekcja muzeum ilustruje historię Holandii od średniowiecza po współczesność. Muzeum posiada ponad milion dzieł sztuki, z których wiele pochodzi z siedemnastego wieku. Mleczarka Vermeera, Nocna Straż Rembrandta czy autoportret Van Gogha. Początki muzeum sięgają tysiąc osiemsetnego roku, gdy otworzono Narodową Galerię Sztuki w Hadze z dwustu obrazami i zabytkowymi obiektami. Po ośmiu latach przeniesiono ją do Amsterdamu, otrzymując nazwę Muzeum Królewskie.
Po kilku kolejnych przeprowadzkach w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku ogłoszono konkurs na budowę nowej siedziby dla muzeum. W pierwszym ogłoszonym konkursie drugie miejsce zajął Pierre Cuypers. Jednak finalnie uznano, że żaden z projektów nie jest odpowiedni. Dopiero w drugim ogłoszonym konkursie wyłoniono zwycięzcę, którym został Pierre Cuypers, który przygotował projekt łączący w sobie elementy architektury gotyckiej i renesansowej. Budowa nowego obiektu na Museumplein rozpoczęła się pierwszego października tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku, a otwarcie nastąpiło trzynastego lipca tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku. W ciągu kolejnych lat dokonywano wewnętrznych remontów i modernizacji. W grudniu dwa tysiące trzeciego roku muzeum zostało zamknięte i przystąpiono do gruntownej renowacji. Prace remontowe prowadzono w oparciu o projekt hiszpańskich architektów Antonio Cruza i Antonio Ortiza.
W dniu trzynastego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku, po dziesięcioletnim remoncie, który kosztował trzysta siedemdziesiąt pięć milionów euro, muzeum zostało ponownie otwarte przez królową Beatrix. W muzeum zgromadzono ponad milion eksponatów, z czego dostępnych do oglądania jest ponad osiem tysięcy, w tym liczne dzieła malarskie, grafiki, rzeźby, sztukę użytkową i rękodzieła. Niezwykle cenne są dzieła autorstwa słynnych artystów Rembrandta, Fransa Halsa i Johannesa Vermeera. To tu można zobaczyć słynne obrazy Rembrandta takie jak Straż Nocna czy Żydowska Narzeczona.
Przyjechać osobiście.
Ciekawostką dotyczącą słynnej Straży Nocnej jest fakt, że pierwotnie obraz był nieco większy, jednak z powodu niemieszczenia się na jednej ze ścian budynku został przycięty zamiast poszukania ściany o większych wymiarach. Z tego też powodu w lewej części obrazu brakuje dwóch mężczyzn, którzy kiedyś tam byli.
Muzeum zawiera również sekcję azjatycką z japońskimi grafikami, chińskimi kawałkami porcelany i innymi artykułami historycznymi. W muzeum możemy podziwiać także między innymi rufę trzypokładowego statku H M S Royal Charles, zbudowanego w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku. Rijksmuseum zawiera osiemdziesiąt pokoi i półtora kilometra przestrzeni spacerowej. Długość budynku to blisko osiemdziesiąt metrów, a szerokość ponad sto dwadzieścia pięć metrów.
Główny hol wejściowy, nazwany atrium, zastępuje szereg rozszerzeń galerii na dwóch wewnętrznych dziedzińcach muzeum. Znajdujący się tutaj korytarz ze sklepieniem żebrowym podzielił przestrzeń na dwie części, więc architekci obniżyli podłogę, tworząc podziemną strefę łączącą obie strony od dołu. W celu wypełnienia dziedzińca naturalnym światłem architekci zainstalowali nowy szklany dach otaczający ten dziedziniec o potrójnej wysokości. Podłogę pokrywa polerowany portugalski kamień.
Ale w tamtych czasach ludzie byli niscy. A ludzie w tamtych czasach byli bardzo niscy. Mikrołóżka.
Muzeum posiada wspaniałą kolekcję ceramiki Delft Blue, od serwisów do herbaty po wazony. Cała kolekcja liczy ponad siedem tysięcy obiektów podzielonych na porcelanę, ponad cztery tysiące sześćset sztuk, majoliki około czterystu, fajans około tysiąc siedemset pięćdziesiąt i kamionki około osiemset pięćdziesiąt. Dzięki Fritzowi Mannheimerowi, amsterdamskiemu bankierowi, Rijksmuseum posiada jedną z największych kolekcji porcelany Meissen poza granicami Niemiec.
W tysiąc dziewięćset szesnastym roku dzięki spadkobiercom J F Londona Rijksmuseum zostało obdarowane wspaniałą kolekcją niebiesko-białych i wielobarwnych fajansów Delft. Jednym z najbardziej cenionych dzieł sztuki w tej kolekcji są skrzypce ceramiczne. W muzeum są też kompletne kolekcje miniaturowych wyrobów ze srebra, instrumentów muzycznych, szkła, porcelany, imponująca zbrojownia i duża liczba modeli statków. Bardzo ważnym punktem zwiedzania Rijksmuseum jest Biblioteka Cupersa. Jest to biblioteka naukowa, która jest najstarszym i największym obiektem tego typu w Holandii. Niedawno odrestaurowana dziewiętnastowieczna biblioteka gromadzi zawartość od tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku. Na jej półkach znajdują się rękopisy, które przypadną do gustu każdemu miłośnikowi historii sztuki. Przeglądając bogatą kolekcję dzieł, można znaleźć książki, czasopisma, a także katalogi aukcji, sztuki, wystaw, targów i kolekcji.
Prawie. Wszystkiego nie robię. Za dużo rzeczy by było.
Budynek posiada drogę przechodzącą przez jego środek. Niegdyś służyła jako historyczna brama do miasta. Wtedy ta droga była otwarta dla pojazdów mechanicznych do tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Ale nie było to najlepszym rozwiązaniem dla eksponatów i samego budynku. Ruch samochodowy został w końcu zabroniony, dopuszczono jedynie ruch rowerowy. Rijksmuseum zostało zbudowane na około ośmiu tysiącach drewnianych pali, które do dziś podtrzymują budynek. Stało się to zapewne z powodu znajdującej się tutaj gleby oraz faktu, iż większość Amsterdamu znajduje się poniżej poziomu morza. Do dziś można tutaj dostrzec jeden z najstarszych znaków drogowych w mieście. Nad bramą od strony Museumplein znajduje się tam kamień ze złotym palcem wskazującym w prawo, a pod nim napis Inrijden, oznaczający koniec korzystania z prawej strony ulicy.
Jakie są duże.
Boże, ile tu broni.
Na uwagę zasługują także ogrody muzeum, w których poza ozdobnymi rzeźbami, posągami i elementami wodnymi podziwiać można bujne żywe kwietniki czy chociażby ogromne drzewo orzecha skrzydłowego, które wychodzi na place zabaw na terenie. W dwa tysiące czternastym roku Rijksmuseum było najczęściej odwiedzanym holenderskim muzeum. W tym roku odwiedziło go blisko dwa i pół miliona turystów.